Wybierz miejsce, w którym chcesz umieścić punkt przejścia, a następnie przeciągnij kafelek z pomieszczeniem z lewego panelu na ekran. Aby przejść do nowo dodanego pomieszczenia, kliknij w punkt przejścia. Aby dodać punkt przejścia powrotnego, wybierz miejsce, w którym chcesz je umieścić, a następnie przeciągnij z prawego panelu kafelek z pomieszczeniem, do którego ma przenosić portal. W ten sam sposób możesz dodać wszystkie pomieszczenia dostępne na Twoim koncie, także te znajdujące się w innych adresach. Wybierz widok, od którego rozpocznie się przeglądanie zdjęcia sferycznego w spacerze. Następnie kliknij ikonę kadru, aby zapisać widok początkowy. Wykonaj tę czynność dla każdego z pomieszczeń. Rekomendujemy, aby kadr obejmował portale przenoszące do innych pomieszczeń. Rozwiń prawy panel z podglądem spaceru. Kliknij w gwiazdkę, aby ustawić pomieszczenie, od którego powinien rozpoczynać się spacer. Na rozwiniętym panelu z podglądem spaceru wciśnij przycisk Zapisz. Gotowe! Teraz możesz zamknąć kreator i cieszyć się wykonanym spacerem.